Dzisiaj przyjrzymy się sytuacji technicznej na parze funt brytyjski do dolara amerykańskiego, gdzie od marca ubiegłego roku dolar sukcesywnie traci na wartości do koszyka walut rezerwowych i właśnie w ubiegłym miesiącu i ten miesiąc rozpoczął się testem bardzo ważnego poziomu technicznego. Są to szczyty z maja tego roku, z lutego oraz z kwietnia 2018 roku, gdzie wzrosty zostały zatrzymane na poziomie 1,4370. Pokonanie tego poziomu oznaczało będzie próbę ataku na szczyty z czerwca 2018 roku na poziomie 1,50, ale zanim do tego dojdzie, tutaj musi nastąpić dość intensywne dane z amerykańskiej czy z brytyjskiej gospodarki, gdzie cały ten spadek, który mieliśmy związany z Brexitem, zostanie zanegowany, a gospodarka brytyjska pokaże swoją siłę, choćby nawet w stosunku do europejskiej, a obawy, że Wielka Brytania jak najbardziej ucierpi po wyjściu z wspólnoty, już odeszły w zapomnienie. Też patrząc na wykres miesięczny, ten wzrost jest niezagrożony póki co, a jednomiesięczne korekty to tylko dla uspokojenia rynku. Zatem patrząc na wykres dzienny, to co aktualnie się dzieje, to na wykresie dziennym poziomy oporu na 1,40 zostały pokonane. Mamy opory na 1,40 plus wsparcie i ta ostatnia fala wzrostowa do szczytów z 1 czerwca na 1,4250 została na razie zatrzymana i szczyt rozbity jedną świeczką aktualnie jest testowany. To też jeżeli zejdziemy poniżej 1,4060, zaraz zobaczymy to na niższych interwałach, to stronę 1,40 z dużą szansą na spadki lub testowanie dołka z 14 maja na poziomie 1,4035. Na wykresie czterogodzinnym zarówno dane o ADP, które mówiły o silnym wzroście zatrudnienia w sektorze prywatnym, i rozczarowujące dane Czy one do końca ocenić, ale tak inwestorzy to odebrali. Rozczarowujące dane rządowe, oficjalne, czyli te popularnie zwane payrollsy, spowodowały w pewnym momencie umocnienie dolara, a później osłabienie. I w tej chwili tak naprawdę utknęliśmy w bardzo szerokim zakresie pomiędzy 1,42 jako podwójny szczyt na danych z amerykańskiego rynku pracy oraz wsparciu, gdzie opór po rozbiciu trzyma jako wsparcie i jest to poziom 1,4060. 140 pipsów zakresu trendu bocznego od początku czerwca, który obserwujemy, prawdopodobnie pozwoli nam pozostać jeszcze w tym długim trendzie bocznym, zanim nastąpi albo jakaś akumulacja, albo ryzyko korekty i spadek w stronę 40, ale wyjście powyżej 1,42 może spowodować to, że szczyt z 1 czerwca zostanie zaatakowany, a po pokonaniu tego poziomu wyjście w stronę właśnie poziomów miesięcznych 1,437, 1,50 są bardzo prawdopodobne. To też należy się właśnie na tych niskich interwałach przypatrywać bardzo dokładnie. Mamy wykres godzinny przed sobą, gdzie świeczki nas specjalnie nie interesują. To wsparcie jest kluczowe do dalszych wzrostów. Natomiast po pokonaniu tego wsparcia można oczekiwać pogłębienia korekty w stronę 1,40. Póki co na razie jedynym pomysłem chyba na tą parę jest próba rozgrywania trendu bocznego, kupowania w okolicach wsparcia, sprzedaży w okolicach oporów.